Kilogramów, czyli jest przekroczony limit wagowy, ale walka się jutro odbędzie. Zapraszam panie i panowie. Naprawdę ciekawy pojedynek. Naprawdę, sztylety, sztylety z tych oczu lecą w kierunku rywala. A w tym momencie proszę o pozycję bokserską. Będzie się działo, panie i panowie, będzie się działo. Super. Przyszedł czas na szóstą walkę. Będzie to walka w formule K jeden w kategorii do osiemdziesięciu pięciu kilogramów. Pierwszym zawodnikiem będzie reprezentant Positive Energy Myszków, Łukasz Szecówka. osiemdziesiąt pięć pięćset. I lecimy z rywalem. A tym będzie reprezentujący Góral Żywiec Kickboxing, Dominik Strusik. Aż światło zapaliło się po raz kolejny. osiemdziesiąt cztery czterysta. Zapraszam do face to face'a. Można spodziewać się bardzo ciekawego starcia. Już w tym uściśnięciu dłoni była potężna moc. Pozycja bokserska. A przed nami bohaterowie trzech najważniejszych pojedynków. Najpierw pojedynek w formule bokserskiej. Reprezentant K S Olimpijczyk Katowice, Nikodem Godek! Nikodem na wagę wniósł siedemdziesiąt cztery dziewięćset. Ile wniesie jego rywal? Czyli reprezentujący Animal Zawiercie, Damian Górski! Równo siedemdziesiąt pięć kilogramów. Zapraszam do face to face'a. Obaj uśmiechnięci, obaj pewni siebie, oni wiedzą, że jutro wchodzą zrobić robotę. Obaj się uśmiechnijcie. Czeka nas jutro pokaz pięknego pięściarstwa. Nie mamy wątpliwości. Ogarniajcie pay-per-view, wpadajcie na galę. Dzięki panowie.